Cześć, z tej strony Radek. Dziś omówię Wam pierwszą część programu budowy stu obwodnic. Program budowy stu obwodnic na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego został po raz pierwszy zaprezentowany w lutym dwa tysiące dwudziestego roku, a formalnie uchwalony został w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Program jest uzupełnieniem programu budowy dróg krajowych i, jak sama nazwa wskazuje, ma na celu budowę stu obwodnic miejscowości na sieci dróg krajowych. Koszt programu oszacowano na dwadzieścia osiem miliardów złotych. Dla części obwodnic już wcześniej toczyły się prace projektowe i niektóre były nawet gotowe do ogłoszenia przetargu na budowę, ale większość z nich to zupełnie nowe inwestycje, których przygotowanie musiało ruszyć od zera, czyli od programu Studium Korytarzowego i Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowego. Dlatego też terminy realizacji większości tych inwestycji są dość odległe. W dzisiejszym odcinku przybliżę poszczególne inwestycje i stan ich przygotowań. Ponieważ obwodnic jest aż sto, na razie omówię tylko połowę z nich, a drugą połowę w kolejnym odcinku. Osoby mniej zorientowane w etapach projektowania dróg i związanej z tym terminologii zachęcam do obejrzenia najpierw filmu, w którym objaśniam proces przygotowawczy budowy dróg, aby zrozumieć, co oznaczają stosowane przeze mnie skróty. Film wyświetla się w prawym górnym rogu. Obwodnice będę omawiał w kolejności zgodnej z numeracją dróg. Niektóre inwestycje łączą kilka dróg krajowych, w tym wypadku o kolejności na liście zadecyduje niższy numer drogi. Droga krajowa numer trzy, obwodnica Kaczorowa w powiecie jaworskim. Od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku opracowywany jest S T S R. Analizowane są cztery warianty przebiegu o długości od czterech i pół do ośmiu i pół kilometra. Planowana jest droga jednojezdniowa z rezerwą pod drugą jezdnię. Droga krajowa numer osiem, obwodnica Suchowoli w powiecie sokólskim. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podpisano umowę Zaprojektuj i Zbuduj z firmą Budimex. Termin ukończenia przypada w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Droga o długości piętnastu i trzech dziesiątych kilometra oprócz Suchowoli ominie od wschodu miejscowości Zagórze, Wysokie, Skindzierz, Chodorówka, Nowa, Poświętne i Krzywa. Droga powstanie w przekroju jednojezdniowym, ale w taki sposób, aby móc ją w przyszłości rozbudować o drugą jezdnię i dostosować do parametrów drogi ekspresowej, jeśli zapadnie decyzja o poprowadzeniu tym śladem drogi S szesnaście z Białegostoku do Raczek. Droga krajowa numer osiem, obwodnica Sztabina w powiecie augustowskim. Podobnie jak w przypadku obwodnicy Suchowoli, umowę Zaprojektuj i Zbuduj z firmą Budimex podpisano w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z terminem ukończenia w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Obwodnica o długości cztery i pół kilometra ominie Sztabin od wschodu. Przekrój drogi będzie taki sam jak dla obwodnicy Suchowoli.
Droga krajowa numer osiem. Obwodnica Białobrzegu w powiecie augustowskim. Pięciokilometrowa obwodnica jest na etapie opracowywania koncepcji programowej. Umowę podpisano w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Projekt ma uwzględniać potencjalny przebieg drogi S szesnaście, ale w pierwszym etapie droga ma powstać w przekroju jednojezdniowym. Droga krajowa numer dziewięć, obwodnica Skaryszewa w powiecie radomskim. Od października dwa tysiące dwudziestego roku opracowywany jest S T S R. Proponowane są trzy warianty, dwa omijające miasto od zachodu i jeden od wschodu. Północny kraniec obwodnicy zostanie wpięty do węzła na planowanej drodze S dwanaście. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Również droga krajowa numer dziewięć, tym razem obwodnica Nowej Dęby w powiecie tarnobrzeskim. Umowę na S T S R podpisano w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Projektanci zaproponowali dziewięć wariantów korytarzy o długości od siedmiu do siedemnastu kilometrów. Trzy z nich omijają również sąsiedni Majdan Królewski w powiecie kolbuszowskim. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Droga krajowa numer dziewięć, obwodnica Kolbuszowej. S T S R opracowywane jest od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Projektanci wytyczyli dziewięć potencjalnych korytarzy o długości od dziewięciu do siedemnastu kilometrów. Wszystkie warianty, oprócz miasta, omijają także przyległe wsie Kolbuszowa Górna i Kolbuszowa Dolna. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Droga krajowa numer dwanaście. Tutaj jest kilka obwodnic. Pierwsza to obwodnica Głogowa. Od sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku opracowywany jest S T S R. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego złożono wniosek o D S U dla wariantu północnego brązowego. Droga rozpocznie się na węźle Głogów Zachód na S trzy, skąd pobiegnie na północ, by przekroczyć Odrę nowym mostem między centrum Głogowa a Hutą Głogów. Następnie skręci na wschód i wepnie się do istniejącej D K dwanaście za miejscowością Serby. Droga będzie bezkolizyjna, jej przekrój będzie dwujezdniowy, a długość drogi wyniesie około osiemnastu kilometrów. Tutaj ciekawostka. Widniejąca na mapie podkładowej wieś Rapocin już nie istnieje. Mieszkańcy zostali wysiedleni w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym ze względu na skażenie środowiska spowodowane sąsiedztwem Huty Głogów. Również droga krajowa numer dwanaście, tym razem obwodnica Wschowy. Od października dwa tysiące dwudziestego opracowywana jest S T S R. Zaprezentowano cztery warianty przebiegu. Obwodnica o długości około siedmiu kilometrów ominie od południowego wschodu Wschowę i Dębową Łękę. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Przenosimy się dalej na wschód, też droga krajowa numer dwanaście, obwodnica Gostynia. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podpisano umowę na realizację w systemie Zaprojektuj i Zbuduj. Wykonawcą jest konsorcjum firm Mirbud i Kobylarnia. siedemnastokilometrowa droga ominie od północy Gostyń oraz miejscowość Piaski i Godurowo. Przekrój będzie jednojezdniowy, odcinkowo w formacie dwa plus jeden, a w większości przebiegu obwodnica będzie bezkolizyjna. Ukończenie planowane jest na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Droga krajowa numer dwanaście, obwodnica Błaszek w powiecie sieradzkim. Od listopada dwa tysiące dwudziestego roku w opracowaniu jest S T S R. Projektanci zaproponowali cztery warianty przebiegu, dwa po północnej i dwa po południowej stronie miasta. Droga będzie jednojezdniowa. Droga krajowa numer dwanaście i dziewięćdziesiąt jeden, obwodnica Srocka w powiecie piotrkowskim. W marcu dwa tysiące dwudziestego wydano D S U dla zachodniego niebieskiego wariantu obwodnicy o długości trzech i siedmiu dziesiątych kilometra. Aktualnie oczekujemy na ogłoszenie przetargu na koncepcję programową. Droga będzie jednojezdniowa. Droga krajowa numer trzynaście, obwodnica Kołbaskowa w powiecie polickim. Dla sześciokilometrowej obwodnicy od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku opracowywany jest projekt budowlany. Jednojezdniowa droga będzie przedłużeniem zachodniej obwodnicy Szczecina, zacznie się na nowym węźle Zosi z A sześć i ominie od wschodu Kołbaskowo i Rosówek. Drogi krajowe numer czternaście, siedemdziesiąt i dziewięćdziesiąt dwa, czyli obwodnica Łowicza. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku jest opracowywane S T S R. Zaprezentowano cztery warianty przebiegu. Dwa z nich stanowią trzy czwarte pierścienia otwartego od strony południowej, a dwa pozostałe trzy czwarte pierścienia otwartego od strony zachodniej. Wszystkie warianty mają mieć długość około piętnastu kilometrów. Droga będzie jednojezdniowa. Droga krajowa numer piętnaście, obwodnica Milicza. S T S R jest opracowywane od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przedstawiono cztery warianty przebiegu o długości między dziesięć a dwanaście kilometrów. Wszystkie omijają miasto od zachodu. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Ponownie droga numer piętnaście, obwodnica Zdun i Krotoszyna. Jednojezdniowa droga o długości około dziewiętnastu kilometrów zacznie się jeszcze na terenie województwa dolnośląskiego. Ominie od zachodu miejscowość Cieszków oraz miasta Zduny i Krotoszyn. W ramach inwestycji powstanie również kilkukilometrowa obwodnica miejscowości Lutogniew na drodze krajowej numer trzydzieści sześć. Samorząd opracował S T S, ale wymaga ono aktualizacji. Umowę na zaktualizowane S T S R podpisano w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ponownie droga numer piętnaście, tym razem obwodnica Koźmina Wielkopolskiego w powiecie krotoszyńskim. Dokumentację dla jednojezdniowej blisko sześciokilometrowej wschodniej obwodnicy Koźmina Wielkopolskiego opracowywano już ponad dziesięć lat temu, łącznie z pozwoleniem na budowę. Przez ten czas dokumentacja zdążyła się zdezaktualizować, ale we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uzyskano nową D S U i aktualnie obwodnica jest gotowa do ogłoszenia przetargu w formule zaprojektuj i zbuduj. Drogi krajowe numer piętnaście i dwadzieścia pięć, obwodnica Strzelna w powiecie mogileńskim. S T S R jest w opracowaniu od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednojezdniowa obwodnica ominie miasto od północy i od wschodu. Zaprezentowano dwa warianty przebiegu o długości około siedmiu kilometrów.
Ciągle jesteśmy na drodze numer piętnaście, tym razem obwodnica Kowalewa Pomorskiego w powiecie golubsko-dobrzyńskim. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na opracowanie S T S R. Projektanci proponują cztery warianty przebiegu, trzy po północnej stronie miasta i jeden po południowej. Długość wariantów mieści się w przedziale od sześciu i dziewięciu dziesiątych do ośmiu i ośmiu dziesiątych kilometra. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Droga krajowa numer szesnaście. Obwodnica Augustowa. S T S R jest w przygotowaniu od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jednojezdniowa droga ma omijać miasto od południa. Aktualnie analizowane są trzy warianty drogi. Dwa z nich przebiegają blisko miasta i mają długość siedmiu kilometrów, a trzeci przebiega w oddaleniu od miasta po drugiej stronie jeziora Sajno i ma długość siedemnastu kilometrów. Droga krajowa numer dwadzieścia. Obwodnica Stargardu. Umowę na opracowanie S T S R podpisano w październiku dwa tysiące dwudziestego. Droga rozpocznie się na węźle Stargard Wschód na drodze ekspresowej S dziesięć i ominie miasto od wschodu. Planowany jest przekrój jednojezdniowy. Rozważane są cztery nieznacznie różniące się od siebie warianty o długości niespełna pięciu kilometrów. Ponownie droga krajowa numer dwadzieścia, tym razem obwodnica Złocieńca w powiecie drawskim. S T S R jest w opracowaniu od października dwa tysiące dwudziestego roku. Projektanci zaproponowali cztery warianty jednojezdniowej obwodnicy. Trzy po południowej stronie miasta i jeden po stronie północnej. Długość wariantów waha się od sześciu do ośmiu kilometrów. Tutaj ciekawostka. Wariant północny częściowo pokrywa się ze śladem wytyczonej w latach trzydziestych przez trzecią Rzeszę autostrady łączącej Berlinkę w Złocieńcu z Gorzowem Wielkopolskim. Wykonano część prac ziemnych i do dziś wyraźnie widoczny jest z lotu ptaka ślad drogi omijającej Złocieniec od wschodu. Droga krajowa numer dwadzieścia, obwodnica Szczecinka. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na realizację w systemie Zaprojektuj i Zbuduj. Wykonawcą jest firma Budimex. Jednojezdniowa droga o długości cztery i trzy dziesiąte kilometra ominie Szczecinek od południa i wepnie się do drogi ekspresowej poprzez nowy węzeł, na który pozostawiono rezerwę terenową. Ukończenie planowane jest na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Droga krajowa numer dwadzieścia jeden, obwodnica Słupska i Kobylnicy. Umowę na S T S R podpisano w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Najnowsza propozycja projektantów zawiera trzy warianty o długości od ośmiu i pół do osiemnastu i pół kilometra. Dwa z nich zaczynałyby się na węźle Słupsk Zachód na S sześć i omijałyby miasto od zachodu, a trzeci wariant zaczynałby się na węźle Redzikowo na S sześć i omijał miasto od wschodu. Jednak samorządy zwróciły się z apelem do rządu, aby zamiast dużej obwodnicy Słupska sfinansować budowę trzykilometrowej wschodniej obwodnicy Kobylnicy oraz brakującej części tak zwanego ringu miejskiego. Droga krajowa dwadzieścia dwa. Obwodnica Strzelec Krajeńskich. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podpisano umowę na realizację w systemie Zaprojektuj i Zbuduj. Wykonawcą jest firma Kolas. Jednojezdniowa droga o długości siedmiu kilometrów ominie miasto od północy. Ukończenie planowane jest na końcówkę dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Również droga dwadzieścia dwa, obwodnica Dobiegniewa w powiecie strzelecko-drezdeńskim. S T S R jest w opracowaniu od września dwa tysiące dwudziestego roku. Wszystkie trzy zaproponowane warianty o długości około cztery i pół kilometra przebiegają na południe od miasta. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Droga krajowa numer dwadzieścia dwa, obwodnica Człopy w powiecie wałeckim. S T S R w opracowaniu jest od czerwca dwa tysiące dwudziestego. Projektanci przedstawili pięć wariantów i dwa podwarianty o długości w przedziale pięć i osiem dziesiątych do dziesięciu i trzech dziesiątych kilometra. Trzy warianty wytyczono na południe od miasta, a dwa na północ. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Ponownie droga krajowa numer dwadzieścia dwa, tym razem obwodnica Rusinowa w powiecie wałeckim. S T S R jest w opracowaniu od czerwca dwa tysiące dwudziestego. Zaprezentowano jeden wariant południowy oraz dwa warianty północne. Długość jednojezdniowej obwodnicy wyniesie niecałe cztery kilometry. Droga krajowa numer dwadzieścia dwa, obwodnica Wałcza. S T S R jest w opracowaniu od czerwca dwa tysiące dwudziestego. Jednojezdniowa obwodnica rozpocznie się przed miejscowością Strączno i pobiegnie na wschód po południowej stronie Wałcza do nowego węzła na drodze ekspresowej S dziesięć. Wszystkie trzy warianty mają długość około dwunastu kilometrów. Nowa obwodnica w połączeniu z otwartą parę lat temu obwodnicą w ciągu S dziesięć pozwoli całkowicie wyprowadzić z miasta ruch tranzytowy z dróg dwadzieścia dwa i sto siedemdziesiąt osiem. Ciągle jesteśmy na drodze numer dwadzieścia dwa, tym razem obwodnica Szwecji w powiecie wałeckim. S T S R jest w opracowaniu od czerwca dwa tysiące dwudziestego. Dwa warianty omijają miejscowość od wschodu, a jeden od zachodu. Długość wariantów waha się od trzech i siedmiu dziesiątych do czterech i dziewięciu dziesiątych. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Drogi krajowe dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć, obwodnica Człuchowa. Umowę na S T S R podpisano w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Obwodnica będzie stanowić trzy czwarte pierścienia wokół Człuchowa. Projektanci zaprezentowali jeden wariant otwarty od południa, dwa podwarianty otwarte od wschodu i dwa podwarianty otwarte od północy. Długość obwodnicy wyniesie między dziewiętnaście a dwadzieścia dziewięć kilometrów. Przekrój drogi zostanie ustalony na dalszym etapie prac. Ostatnia już obwodnica wzdłuż drogi krajowej numer dwadzieścia dwa to obwodnica Starogardu Gdańskiego. Zakończono już pracę nad S T S i w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zgłoszono wniosek o wydanie D S U dla południowego przebiegu obwodnicy o długości szesnastu kilometrów. Droga ma być bezkolizyjna. Planowany jest przekrój dwa plus jeden na wschód od węzła z drogą wojewódzką dwieście dwadzieścia dwa i przekrój dwujezdniowy dwupasowy, czyli dwa plus dwa, na zachód od węzła z drogą wojewódzką dwieście dwadzieścia dwa. Równolegle toczy się przetarg na wykonanie koncepcji programowej. W przetargu otwarto już oferty. Droga krajowa numer dwadzieścia cztery, obwodnica Przytocznej w powiecie międzyrzeckim. S T S R jest w opracowaniu od września dwa tysiące dwudziestego. Projektanci przedstawili dwa warianty przebiegu po północnej stronie miejscowości i dwa po południowej. Warianty mają długość od pięciu do sześciu i pół kilometra. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Droga krajowa dwadzieścia cztery, obwodnica Kamionnej w powiecie międzychodzkim. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zawarto umowę na S T S R, choć formalnie nazwa zamówienia mówi o koncepcji programowej.
Generalna Dyrekcja zaproponowała wariant północny przebiegu o długości dwa i siedem dziesiątych kilometra, ale projektanci zobowiązali się do opracowania wariantów alternatywnych. Przechodzimy do drogi krajowej numer dwadzieścia pięć. Tutaj jest kilka obwodnic. Pierwszą jest obwodnica Brzezia w powiecie człuchowskim. cztery i pół kilometrowa jednojezdniowa obwodnica omijająca wieś od południa jest już w budowie. Umowę z firmą Polimex podpisano w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Termin ukończenia przypada na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ponownie droga krajowa numer dwadzieścia pięć, tym razem obwodnica Nowej Wsi Wielkiej w powiecie bydgoskim. S T S R jest w opracowaniu od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Obydwa zaproponowane warianty omijają miejscowość od zachodu. Mają długość pięć i trzech dziesiątych oraz sześciu kilometrów. Droga ma mieć przekrój jednojezdniowy. Ponownie droga krajowa numer dwadzieścia pięć, tym razem obwodnica Kalisza. W październiku dwa tysiące szesnastego roku podpisano umowę na opracowanie S T S R dla nowego przebiegu D K dwadzieścia pięć między Koninem a Ostrowem Wielkopolskim. Droga ma być bezkolizyjna, dwujezdniowa. W skład inwestycji wchodzi obwodnica Kalisza omijająca miasto od zachodu. Związek Ogólnopolski Projektantów i Inżynierów wskazał wariant żółty, ale samorządowcy z Nowych Skalmierzyc zabiegają o zmianę wariantu na różowy. Złożenie wniosku o D S U jest planowane w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O obwodnicy Kalisza wspomniałem w kontekście niedokończonych inwestycji drogowych w czwartym odcinku z tej serii. Film wyświetla się w prawym górnym rogu. Ostatnia z obwodnic w ciągu D K dwadzieścia pięć to obwodnica Międzyborza w powiecie oleśnickim. Od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego toczą się prace nad S T S R. Jednojezdniowa droga o długości około ośmiu kilometrów oprócz Międzyborza ominie także pobliskie wsie Ose, Górzyca i Oska Piła. Projektanci zaproponowali pięć wariantów drogi, dwa wschodnie i trzy zachodnie. Droga krajowa numer dwadzieścia osiem, obwodnica Wadowic. S T S R opracowywany jest od lipca dwa tysiące dwudziestego. Inwestycja, szumnie nazywana południową obwodnicą Wadowic, polega na budowie niespełna półtora kilometrowego odcinka jednojezdniowej drogi wzdłuż rzeki Skawy, omijającego od wschodu obecny przebieg drogi numer dwadzieścia osiem w południowej części miasta, czyli ulice Zegadłowicza i Putka. Początek drogi znajdzie się na istniejącym rondzie generała Okulickiego, a koniec na planowanym węźle Wadowice Południe na drodze ekspresowej S pięćdziesiąt dwa. Rozpatrywane są trzy nieznacznie różniące się od siebie warianty. Ponownie droga numer dwadzieścia osiem, tym razem obwodnica Makowa Podhalańskiego w powiecie suskim. Od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego toczą się prace nad S T S R. Jednojezdniowa obwodnica ominie od południa obszar zabudowany miasta. Projektanci zaproponowali pięć wariantów drogi o długości od czterech i trzech dziesiątych do sześciu i sześciu dziesiątych kilometra. Cztery z nich zakładają budowę nowego mostu nad rzeką Skawą. Ciągle jesteśmy na D K dwadzieścia osiem, tym razem obwodnica Limanowej. S T S R jest w przygotowywaniu od października dwa tysiące dwudziestego. Projektanci przygotowali trzy warianty jednojezdniowej drogi przebiegającej na południe od miasta. Warianty mają długość od pięciu i ośmiu dziesiątych do ośmiu i sześciu dziesiątych kilometra.
Kolejna obwodnica w ciągu D K dwadzieścia osiem to obwodnica Miejsca Piastowego w powiecie krośnieńskim. S T S R jest w przygotowaniu od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Inwestycja przewiduje budowę nowego przebiegu D K dwadzieścia osiem od Krosna aż po miejscowość Zarszyn. Nowa droga będzie zatem stanowić obwodnicę nie tylko Miejsca Piastowego, ale też Iwonicza, Rymanowa, Beska i Zarszyna. Zaproponowano pięć wariantów o długości między dwadzieścia pięć a aż trzydzieści kilometrów. Trzy z nich przechodzą przez węzeł Krosno Południe na S dziewiętnaście w Miejscu Piastowym, a jeden przez węzeł Krosno Północ w Iskrzyni. Droga prawdopodobnie będzie jednojezdniowa. Droga numer dwadzieścia osiem, obwodnica Sanoka. Drugi etap obwodnicy Sanoka posiada D S U od dwa tysiące czternastego roku. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na opracowanie koncepcji programowej. Dwukilometrowy odcinek jednojezdniowej drogi połączy istniejącą drogę numer osiemdziesiąt cztery w miejscowości Zachutyń z D K dwadzieścia osiem na granicy Sanoka i wsi Bykowce. W ramach inwestycji zostanie zbudowany nowy most na rzece San. Drogi krajowe numer dwadzieścia osiem i siedemdziesiąt siedem. Obwodnica Przemyśla. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na S T S R dużej obwodnicy Przemyśla. Zaprezentowane warianty są bardzo różnorodne. W zakresie D K dwadzieścia osiem, czyli obwodnicy Przemyśla, do wyboru są warianty południowe lub północne. Wariant daleki południowy zaczyna się przed miejscowością Dybawka, a kończy za wschodnią granicą Przemyśla. Wariant bliski południowy zaczyna się w miejscowości Prałkowice i zmierza do połączenia z istniejącą południowo-wschodnią obwodnicą Przemyśla w ciągu drogi wojewódzkiej osiemset osiemdziesiąt pięć, otwartą w roku dwa tysiące piętnastym. Warianty północne przebiegają na północ od miejscowości Żurawica i różnią się tylko w zachodniej części. W zakresie D K siedemdziesiąt siedem, czyli budowy nowej drogi łączącej Przemyśl z autostradą A cztery, jeden z wariantów o długości dwudziestu czterech kilometrów prowadzi od węzła Jarosław Wschód, a drugi z wariantów o długości czternastu kilometrów prowadzi do węzła Przemyśl po zachodniej stronie istniejącej drogi siedemdziesiąt siedem. Najdłuższa kombinacja wariantów ma aż pięćdziesiąt trzy kilometry. Droga prawdopodobnie będzie jednojezdniowa. Droga krajowa numer dwadzieścia dziewięć, obwodnica Krosna Odrzańskiego. W październiku dwa tysiące siedemnastego podpisano umowę na S T S R. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego złożono wniosek o wydanie D S U. Preferowany jest wariant czerwony o długości około jedenastu kilometrów, omijający miasto od północy i wschodu. Droga będzie jednojezdniowa. Droga krajowa numer trzydzieści jeden, obwodnica Gryfina. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na realizację w systemie Zaprojektuj i Zbuduj. Wykonawcą jest konsorcjum firm Roverpol i Rover. Jednojezdniowa droga o długości pięć i sześć dziesiątych kilometra ominie Gryfino od wschodu. Ukończenie planowane jest na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Droga krajowa numer trzydzieści jeden, obwodnica Kostrzyna nad Odrą w powiecie gorzowskim. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku podpisano umowę na S T S R. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego złożono wniosek o wydanie D S U. Preferowany jest wariant pierwszy o długości około dziewięciu kilometrów, omijający miasto od zachodu. Droga będzie jednojezdniowa. Droga krajowa numer trzydzieści dwa, obwodnica Żodynia w powiecie wolsztyńskim. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na realizację w systemie Zaprojektuj i Zbuduj. Wykonawcą jest firma Infracom z Kościana. Jednojezdniowa droga o długości trzech i trzech dziesiątych kilometra ominie miejscowość od północy. Ukończenie planowane jest na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Droga krajowa numer trzydzieści dwa, obwodnica Strykowa w powiecie poznańskim. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisano umowę na realizację w systemie Zaprojektuj i Zbuduj. Wykonawcą jest firma P O R. Jednojezdniowa droga o długości trzech kilometrów ominie miejscowość od południa. Termin ukończenia przypada na końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Droga krajowa numer trzydzieści dziewięć, obwodnica Brzegu. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego podpisano umowę na S T S R. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku złożono wniosek o wydanie D S U dla wariantu o długości siedem i dwa dziesiąte kilometra przebiegającego na północny zachód od miasta. Droga będzie jednojezdniowa, a w ramach jej budowy powstanie nowy most na Olsze. To tyle z pierwszej części. Przeogromne dzięki Tomkowi za przesłany scenariusz oraz tradycyjnie Igorowi za pomoc w realizacji filmu. Dziękuję za uwagę. Jeśli spodobał Ci się mój film, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz napisz komentarz, co Ci się podobało lub nie. Dzięki.